Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Anna Boklej z tej strony, dyrektor Polish Integration Support Centre. Tu jest obok mnie nasz ukraiński przyjaciel. Jak masz na imię?
Roman.
Roman. I co my, kochani, robimy? Będzie robiona ogromna zbiórka tutaj między Wrexham, czyli Walia, Chester, Shrewsbury, Liverpool, Manchester i Londyn. I to wszystko pójdzie do Polski. Z Polski to idzie na granicę i z granicy to idzie na Ukrainę. Bardzo proszę.
Шановні друзі, директор Польського інтеграційного центру в Врексамі Анна Боклей організовує збір речей в Врексам, Честер, Ліверпул, Манчестер, Лондон, а також Польща і Україна. Завтра подамо докладну інформацію про пункти, де можна організувати прийом речей для біженців з України, а також додаткова інформація, чого потребуємо в першу чергу. Контакти для любої інформації через Facebook PISC-CIC або email адрес piscwrexham@gmail.com. Дякуємо за увагу.
Kochani, a jutro Wam podamy, kto jest patronem medialnym, czego potrzebujemy, kto jest odpowiedzialny za dane hrabstwo, kto z ramienia PISC-u będzie odpowiedzialny jako wolontariusz za to wszystko, co będziemy zbierać. Dostajemy maile, że potrzebują przede wszystkim, moi drodzy, apteczki, apteczki, bandaże, no tego typu rzeczy, ale cała lista będzie jutro, dlatego że przed chwilą Roman tutaj wystosował pewne też maile, pewne zapytania, więc jutro Wam to wszystko wyślemy. Pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie.